Cześć, witajcie z Doliny Wielickiej w Tatrach Słowackich. Dziś będzie kolejna pozaszlakowa wycieczka, której celem jest zdobycie Staroleśnego Szczytu. Kończymy właśnie podejście zielonym szlakiem. Idziemy jeszcze kawałek tam do przodu i za niedługo będziemy schodzić ze szlaku i wspinać się w stronę Staroleśnego w okolicach Kwietnikowego Żlebu. To jest Wielicka Próba, jedna z dróg na Gerlach, ta, którą głównie wchodzą ekipy z przewodnikami. A my idziemy jeszcze kawałek do góry i niedługo odbijamy w prawo. Okej, jesteśmy w miejscu, gdzie należy zejść ze szlaku i tą początkowo dość wyraźną ścieżką kierować się tam, w stronę Kwietnikowego Żlebu. Początek trasy będziemy podchodzić tutaj tym częściowo trawiastym terenem po jego prawej stronie. Początek podchodzimy wyraźną ścieżką po trawkach. Tu jest Kwietnikowy Żleb, a tam jest szczyt Staroleśnego. Od momentu zejścia ze szlaku do szczytu jest jakieś 2 godziny, myślę. Do pokonania przewyższenia jakieś 500 metrów. Trudności drogi 0 plus przez 1. Tu nam się ładnie pokazuje Kwietnikowy Żleb, który w początkowej fazie podejścia będziemy omijać od prawej strony. Na tę wycieczkę idziemy w zespole trzyosobowym. Tu jest reszta. Ta ścieżka się z czasem staje mniej wyraźna, ale wciąż mniej więcej wiadomo, gdzie iść. Po prostu tam, po prawej od Kwietnikowego Żlebu, strome trawki. Wydaje mi się, że zaraz jest to miejsce, gdzie będziemy robić taki trawers i będziemy wchodzić do żlebu zaraz. Tam, w tamto miejsce. Ładnie się nam pokazuje Kwietnikowy Żleb. Tutaj. My idziemy w tamtą stronę, a tam jest już szczyt Staroleśnego. Myśmy teraz chyba odrobinkę przekombinowali. Podchodziliśmy tu górą. Łatwiejsza opcja jest dołem. Tu.
O! Jest kwietnikowy żleb. W tym miejscu przechodzimy na jego drugą stronę i idziemy tam w stronę Kwietnikowej Strażnicy. Przechodzimy przez żleb i w tamtą stronę. Póki co trudności na poziomie 0+. Tu jest Kwietnikowa Strażnica, do której trzeba dotrzeć tą stroną żlebu i potem ją obejść od prawej strony. Zaczyna się robić ciekawiej, więc kamera poszła na kask. Kwietnikowa Strażnica, do której dochodzimy tędy i potem od prawej strony się pakujemy w żleb. Obejście strażnicy łatwe, ale z tego co kojarzę, zaraz się tutaj zrobi bardziej stromo. A tu mamy kozicę. Popatrz, tu jest jeszcze ścieżka. To się tak raczej szeroko obchodziło. A musimy wbić tam. No. Tu jest ładne przejście. Tak, ja bym tu przechodził. Patrz, tu jest ścieżka normalnie. Więc można nawet było tu wcześniej przejść. No, tu jest Kwietnikowa Strażnica. My przechodzimy na drugą stronę żlebu i zaraz będziemy podchodzić pod czymś bardziej stromym. Ja myślę, że tu. Ok, idziemy dalej. Po prawej stronie tego żlebku. Myślę, że tam pomiędzy te skałki gdzieś niedługo będziemy odbijać w stronę trawersu rogatej turni, którą już widać przede mną. No, ewidentne wejście. Trzeba bardzo ostrożnie kroki stawiać, żeby nie zrzucić nic na resztę ekipy.
Jest to faktycznie dość krucho, ale w sumie łatwo. Niezbyt stromo. Zaraz będzie trzeba szukać jakiejś okazji do odbicia w lewo, w stronę trawersu rogatej turni. O, tak jest! I tutaj. Tam już jest szczyt, więc zostaje nam właściwie trawers i będziemy niedługo kończyć. Trawers chyba tam się zaczyna. No i chyba tu. Wow, ale fajnie. Widzę, że można iść dołem albo górą. Chyba tędy spróbuję. A, można dołem, można tędy. No myślę, że tędy. Trochę krucho na tym trawersie, ale generalnie jest szeroko. Można iść niżej, można iść trochę wyżej. I co tu będzie? Teraz trzeba tu zejść, podejść tędy. No i tym kruchym się wychodzi do góry. To wygląda na ten najtrudniejszy fragment trawersu. Ale z tego co widzę, to skała jest dobrze rzeźbiona, więc powinno się przejść bez większego problemu.
Lekka ekspozycja była. No i tu do góry. Czy tędy, czy tędy. O, to. To jest ten niefajny ruch, tak? Nie jest to ciężkie.
Albo? Uważaj, nie wchodź za mnie, bo to są różne kapki. Tylko tu jest taki problem.
Ej, powiem wam, że bardzo fajny ten kominek, przyjemny. No, tak to wygląda. Generalnie nic strasznego. Idę w prawo, bo tu jest stanowisko. Ruchy są łatwe, można do grani dobić nawet. Albo tędy. Idę do grani, nie wiem czy słusznie.
Jak tam jest?
Umiarkowanie dobrze. Skała jest bardzo dobra, więc... Skała jest dobra, więc można to...
Z lewej czy z prawej?
Do góry.
Ale tutaj? Tutaj czy bardziej tutaj?
Wiesz co, obojętne, oba są spoko. A tu są stanowiska i jest łatwy teren. Ach. Główne trudności za nami. Teraz mamy jeszcze kruchą końcówkę i będą 4 turnie staroleśnego do zrobienia. Wow, jest krucho. No i jest przełączka. Klimkowy żleb. Ponoć strasznie ciężki i kruchy. Chociaż z tej perspektywy nie wygląda tak źle. Idę na klimkową turnię. Chcecie, to możecie wybrać sobie jakąś inną. To jest klimkowa. Tam sobie pójdę jako pierwsze.
Tu na szczyt już w miarę łatwo. Uhu. Pięknie. Jestem na Klimkowej Turni. Tu mamy krzyż Córkę Marii. Tam jest Tajborowa Turnia. Tam ponoć jest tabliczka szczytowa. Myślę, że zaraz tam pójdę właśnie. Okej. Tu jeszcze powinna być skrzynka na szczycie, ale ktoś ją chyba wziął. Więc jest tylko krzyż na Klimkowej Turni. Na Tajborowej nic nie ma. Piękne widoczki ze szczytu. Tam jest Lodowy, Durny, Łomnica, pośrednia grań. Tu po drugiej stronie Gerlach. Ja sobie jeszcze oczywiście podejdę na dwie pozostałe turnie. Kwietnikową i Ławę. W tym celu schodzę po przełęczy na Klimkowe Wrótka. No i będę się wspinał. Najpierw tu, potem tu. Zaczynam podejście na Kwietnikową turnię tam. Ona jest ponoć odrobinkę trudniejsza. Faktycznie jest tu stromo. Myślę, że jedynka spokojnie. Tędy było łatwiej.
O, jest Kwietnikowa Turnia. No to została Pawłowa Turnia. Ona chyba jest najtrudniejsza ze wszystkich, ale głowy nie dam. Zaraz zobaczymy na miejscu. Nie wiem, czy nie od tej strony się ją po prostu robi. A zejść to ja sobie już chyba spróbuję tam od tyłu. To chyba było łatwiej, więc trochę niepotrzebnie się pchałem tą stromizną.
Co? No i łatwe zejście do klimkowych wrótek. Tam i w dół. Jest trawersik nieprzyjemny. No, czytelny wariant. Ale bez problemu. No i teraz tu.
Dalej wykonane.
Obejście kominka po lewej jest łatwiejsze.
No i największe trudności za mną. Zaraz reszta ekipy też przejdzie i już sobie będziemy spokojnie schodzić. Kończymy właśnie trawers. Zaraz skręcamy do żlebu i tym kruchym terenem będziemy schodzić aż w okolice Kwietnikowej Strażnicy. Powoli, ostrożnie, bo tu się robi krucho. Ścieżka zejściowa cały czas widoczna. Tu schodzimy do strażnicy, za nią skręcamy w lewo i w dół przy żlebie. Minęliśmy właśnie strażnicę. Tutaj odbijamy w lewo i za wyraźną ścieżką schodzimy tu przy żlebie, po jego prawej stronie. Zaraz będziemy schodzić na drugą stronę żlebu. Tu widać wyraźną ścieżkę, przy czym w drodze powrotnej pójdziemy sobie tu niżej, bo wariant wyższy był wyraźnie trudniejszy i trochę bez sensu go zrobiliśmy. Jesteśmy już na drugiej stronie żlebu, tam za przejściem. No i wciąż w dół po wyraźnej ścieżce. Jak się patrzy na tę drogę z góry, to orientacja jest oczywiście dużo łatwiejsza. A tam widać miejsce powrotu na szlak. I tu mamy równoległą ścieżkę, którą prawdopodobnie wcześniej podchodziliśmy, a teraz schodzimy jakimś innym wariantem, który jest w sumie wygodniejszy. Pozaszlakowy odcinek dobiega końca. Zaraz wrócimy na znakowaną ścieżkę i będziemy schodzić do parkingu w Tatrzańskiej Polance.